Mikrofon jest dla was. Kto mówi, to trzyma. No obojętnie.
Zosia. Nie, Zosia.
Powiedzcie, skąd jesteście.
Z Ryczywołu.
Ryczywół i?
Kraszewice.
No ja wy się już chyba trochę znacie, co? Już chyba razem grałyście na jakimś turnieju.
Y, u nich W dwanaście graliśmy w Ryczywole.
A na trzy kosze?
Nie.
Chyba nie.
To czemu ty masz czerwoną koszulkę?
A cię...
Jako nowicjusz?
A cię ja byłam ostatnio. Tylko nie pamiętam, czy ja, ja nie, chyba z nią nie grałam wtedy w drużynie.
No i ty też byłaś. No? No?
Nie.
A, to ty powinnaś mieć białą koszulkę. No tak, osoby, które pierwszy raz to w białej koszulce.
A.
Czyli agent, tak, po, w podwójnej drużynie. Dziewczyny, jak trochę o grze w trzy kosze? Czym ona się różni od zwykłej koszykówki?
No na pewno jakby punkty, że jest za pięć, za cztery.
Za cztery, trzy, dwa, jeden.
A.
A ciężko trafić za cztery?
Nie.
Nie.
Tak z daleka dorzucacie?
No tak.
I z techniką i wszystko?
Tak.
Tak.
Co jeszcze w tej grze jest inne niż w zwykłej koszykówce?
Że możemy na który kosz chcemy rzucać. A to jest...
A jak to zmienia z perspektywy zawodnika, który jest na boisku? No bo tak biegnę na wprost do kosza, a tu?
No jeżeli jest wolne miejsce, no to jadę po prostu na inne.
Okej, a jakie umiejętności trzeba mieć, żeby grać skutecznie w tą grę? Czego jest więcej, a czego jest mniej?
Chyba więcej biegania jest.
Biegania jest więcej. Rzutów też więcej?
Chyba tak.
A podań?
Też jest.
Jest dużo.
Przynajmniej powinno być, bo chyba nie zawsze wszyscy podają.
Więcej. No nie.
Wiecie, co, co różni koszykówkę zwykłą od trzy na trzy kosze? Że nie ma fazy przejścia. Nie ma tego pustego środka na boisku, tylko cały czas jest akcja, akcja, prawda? Tak. Raz w obronie, raz w ataku. To co wolicie, bronić czy atakować?
Ja chyba atakować.
Atakować, no.
Chcecie kogoś pozdrowić?
Ja moją rodzinę.
Ja tak samo.
Kogo pozdrawiasz?
Rodzinkę.
Elega- skąd?
Ze Skrzytusza.
Elegancko, cała Polska się tu zjechała. Jeszcze raz, ostatnie zdanie do pozdrowień.
Ja moją rodzinę.
Ja też.
A ja wam życzę wszystkiego najlepszego i fajnej gry jeszcze przez szesnaście godzin.
Dziękuję.
Dziękujemy.